Mercedes 190 W120 Ponton. Pierwszy nowoczesny Mercedes-Benz. Poznaj model, który odmienił historię marki. Bezpieczna konstrukcja samonośna, strefy zgniotu Barényiego i elegancki styl lat 50. Zobacz, dlaczego Ponton to coś więcej niż klasyk. Chociaż powojenna odbudowa gospodarcza zapewniała Mercedesowi-Benz zastrzyk gotówki ze sprzedaży modeli wywodzących się jeszcze z przedwojennej konstrukcji serii 170 W136, szefowie działu projektowego Karl Wilfert i Friedrich Geiger doszli do wniosku, że dla dalszego rozwoju firmy potrzebny jest nowoczesny projekt. Zdecydowali się na konstrukcję samonośną, która miała być solidna, ale tania w produkcji. Béla Barényi zaprojektował układ trzech pudełek, Three Box Layout, który zawierał innowacyjne przednie i tylne strefy zgniotu, mające deformować się przy zderzeniu, aby chronić pasażerów. Więcej o tym za chwilę. Konserwatywny producent samochodów był ostrożny wobec tak dużej zmiany w konstrukcji pojazdu, dlatego wprowadzenie Pontona odbyło się tylko z jednym modelem 180. Gdy nowy samochód został zaprezentowany, a wkrótce potem ogłoszono wersję z silnikiem diesla, popyt był ogromny i napłynęły lawinowe zamówienia. Planiści produktowi Daimler-Benz odetchnęli z ulgą i klapnęli na fotele. Na chwilę, aby wkrótce rozpocząć rozszerzanie gamy modelowej. Konstrukcja samonośna stała się nowym standardem w motoryzacji. Była lżejsza, łatwiejsza i tańsza w produkcji niż tradycyjny system ramowy, a dzięki sztywniejszemu podwoziu zapewniała lepsze prowadzenie. Wkrótce nadwozie z ramą pudełkową na podwoziu typu X zniknęło z produkcji. Mercedes 170V odszedł na zasłużoną emeryturę. Nazwa Ponton została wymyślona przez dziennikarza, który uznał, że zintegrowany kształt nadwozia, płynnie przechodzący od przednich błotników do tylnych, przypomina pontony, które podtrzymywały pływające mosty wojskowe podczas II wojny światowej i odnosi się też do stylistyki pontonowej, popularnego wówczas trendu stylistycznego, który jednoczył wyraźnie wcześniej oddzielone elementy nadwozia, takie jak maska, błotniki i progi, w jedną, często płaską i jednolitą bryłę. W tamtym czasie sam Mercedes nie używał tego przydomka w odniesieniu do swoich samochodów, w dokumentach technicznych czy marketingowych. Mercedes rozciągnął produkcję limuzyn Ponton do pełnej gamy, która stała się dominującą linią produkcyjną producenta aż do 1959 roku. Austriacko-węgierski inżynier Béla Barényi pierwotnie wynalazł i opatentował koncepcję stref kontrolowanego zgniotu, Crumple Zone, już w 1937 roku, zanim jeszcze rozpoczął pracę dla Mercedes-Benz, a w bardziej rozwiniętej formie w 1952 roku. Barényi podważył wówczas panujące przekonanie, że bezpieczny samochód musi być sztywny. Podzielił on nadwozie samochodu na trzy strefy: centralną, sztywną, nieokształcaną kabinę pasażerską oraz strefę zgniotu z przodu i z tyłu. Miały one za zadanie pochłaniać energię uderzenia, energię kinetyczną, poprzez deformację podczas kolizji. Model W120 Ponton z 1953 roku częściowo wdrażał koncepcję stref zgniotu oraz nieodkształcalnej kabiny pasażerskiej w swoim nadwoziu typu 3 pudełka. Przypominam, Three Box Design. Poprzez zastosowanie solidnej, głębokiej płyty podłogowej tworzącej częściową komórkę bezpieczeństwa, opatentowaną w 1941 roku.
Patent Mercedes-Benz na strefy zgniotu przyznany w 1952 roku opisywał kluczowy element biernego bezpieczeństwa. Natomiast pierwszym samochodem Mercedes-Benz, który w pełni wykorzystywał ten patent, był jego następca z 1959 roku, limuzyna W111 Fintail, co oznacza płetwa ogonowa. A skąd się wzięła ta nazwa? To nie trudno zgadnąć. Co ciekawe, koncepcja projektowa Pontona została potwierdzona podczas testu zderzeniowego przeprowadzonego przez niemiecki ADAC w czerwcu 2010 roku w Centrum Technicznym w Landsberg am Lech, co potwierdziło obecność rozwiązań konstrukcyjnych zastosowanych w tym pojeździe. Był to przełom w projektowaniu samochodów. Zastosowano przednie i tylne strefy zgniotu, pochłaniające energię kinetyczną podczas zderzenia. Komórka bezpieczeństwa i strefy zgniotu zostały osiągnięte głównie dzięki odpowiedniemu zaprojektowaniu podłużnic. W środkowej części pojazdu były one proste i tworzyły wraz z panelami nadwozia sztywną klatkę bezpieczeństwa. Natomiast przednie i tylne wsporniki były zakrzywione, co pozwalało im ulegać deformacji w przypadku wypadku, pochłaniając część energii zderzenia i zapobiegając przekazaniu całej siły uderzenia na pasażerów. Oczywiście bezpieczeństwo to nie wszystko. Ponton miał również styl w nadmiarze. Początkowo wprowadzony jako czterodrzwiowy sedan z czterocylindrowym silnikiem napędzającym tylne koła, model ten szybko zyskał na prestiżu, w efekcie czego silniki czterocylindrowe ustąpiły miejsca jednostkom sześciocylindrowym. Samochody z czterema cylindrami W120, 121 były w rzeczywistości mniejsze, z rozstawem osi wynoszącym 265 cm w porównaniu do 275 cm w wersjach sześciocylindrowych W105. Jednak już w 1954 roku samochód znów urósł, już jako W180, do rozstawu osi 282 cm. W 1951 roku zadebiutował model 300 Adenauer, pierwszy całkowicie nowy projekt, który opuścił fabrykę w Stuttgarcie po zakończeniu II wojny światowej. Był to jednak samochód niszowy dla dyrektorów firm i głów państw, podczas gdy Mercedes potrzebował następcę dla tańszego, ale starzejącego się modelu W136 serii 170, który sięgał 1936 roku. Odpowiedzią był, jak już wiemy, Mercedes 180 W120. Mercedes-Benz wprowadził model 180 8 września 1953 roku i wielu właścicieli modelu 170, którzy przesiadali się do najnowszego 180, od razu zauważyło niższy poziom hałasu i większą sztywność. Jeszcze bardziej godne uwagi jest mocowanie zespołów silnika, sprzęgła, skrzyni biegów i zawieszenia. Wszystkie te elementy są zamontowane oddzielnie na ramie pomocniczej, która z kolei jest połączona z nadwoziem za pomocą trzech dużych gumowych poduszek rozłożonych w formie trójkąta. A kto mógł sobie pozwolić na Pontona w tamtych czasach? W Niemczech model 180 przemawiał do solidnie sytuowanej klasy średniej, która uznawała Forda Taunusa za zbyt słaby, Opel Kapitan za zbyt pospolity, a Borgward Hansa 1500 za lekko przestarzały. Co ważne, BMW nie posiadało rywala dla Pontona i nie wprowadziło sedana w tej kategorii aż do premiery modelu 1500 w 1961 roku.
Wśród europejskich konkurentów wymienić można Fiata 1400-1900 i Renault Frégate. W lutym 1954 roku nowy Mercedes 180 kosztował około 9450 marek, a w maju 1956 roku cena spadła do około 8700 marek. W 1955 roku średnie wynagrodzenie w Niemczech brutto wynosiło około 4548 marek, co oznacza, że cena samochodu stanowiła niemal dwa razy więcej niż roczny dochód przeciętnego pracownika. Był to zatem produkt zdecydowanie luksusowy, tak jak i dzisiaj zdecydowanie poza zasięgiem większości rodzin. Możliwość zakupu oznaczała konieczność dużych oszczędności lub znacząco wyższych dochodów. Mercedes 180 był dostępny przede wszystkim dla dobrze zarabiających osób, takich jak lekarze, prawnicy, przedsiębiorcy, a więc elity klasy średniej i wyższej. Dla większości przeciętnych pracowników czy robotników był to produkt niedostępny finansowo. Dla nich były Garbusy, Opel Olympia czy cała gama DKW w cenie około rocznych zarobków, co też nie było szczególnie tanio. Co warto dodać, używane egzemplarze były cenione, szczególnie w wersji z silnikiem diesla, docenianym przez, co za niespodzianka, taksówkarzy za ekonomię i trwałość. Sedany Ponton były produkowane w różnych poziomach cenowych, wprowadzane kolejno od roku 1953 do 1961. I tak zaczynając od najstarszego. Model 180 W120. Produkcja modelu 180 z winylowym dachem Covertex rozpoczęła się w lipcu 1953 roku. W lutym 1954 roku do produkcji wszedł 180D z silnikiem diesla. Oba te modele korzystały z istniejących już jednostek napędowych serii 170. Pierwotny 180 napędzany był silnikiem dolnozaworowym M136 o mocy 52 koni. Natomiast 180D był napędzany górnozaworowym silnikiem wysokoprężnym OM636. Choć żaden z tych modeli nie przyspieszał dynamicznie, mogły osiągać prędkość 116 km na godzinę, jeśli zaszła taka potrzeba. A ich niezależne zawieszenie i dobre prowadzenie sprawiały, że były przyjemne w prowadzeniu. Mały benzynowy model 180 został zmodernizowany do wersji 180A w czerwcu 1957 roku, otrzymując nowy silnik M121 o mocy 65 koni. To zapewniało modelowi 180 przyzwoite osiągi. Model był jeszcze dwukrotnie modernizowany w lipcu 1959 roku jako 180B i w czerwcu 1961 roku jako 180C. Produkcja zakończyła się w październiku 1962 roku. Jednak już od 1955 roku Mercedes-Benz oferował wersję 180 AM i 180D AM. AM od Ausfahrtsmontage, czyli montaż zewnętrzny. Wybaczcie moją wymowę, proszę. Przeznaczony do zabudowy jako pick-up, ambulanse i kombi. Produkowany przez firmy Binz z Lorsch, niedaleko Stuttgartu, lub Missen z Bonn.
Model 180D z silnikiem diesla, który pod koniec produkcji był najlepiej sprzedającym się pojazdem Daimler-Benz, został zmodernizowany do wersji 180DB w lipcu 1959 roku. W czerwcu 1961 roku silnik popychaczowy OM636 został zastąpiony przez jednostkę OM621 z wałkiem rozrządu w głowicy. Skok mocy z 43 do 55 koni zapewnił dodatkową sprzedaż 10 tysięcy egzemplarzy przed zakończeniem produkcji w październiku 1962 roku. Modele 180 i 190 były napędzane silnikami czterocylindrowymi. I gdy w końcu otrzymały nowy silnik z wałkiem rozrządu w głowicy, zastępujący przestarzałą jednostkę dolnozaworową z wersji początkowych, Ponton wyłonił się jako bardzo kompetentna gama samochodów. Żaden z nich nie oferował szczególnie błyskotliwych osiągów, szczególnie niedoładowany diesel 180D. Większe modele 220 miały dłuższy rozstaw osi i były napędzane sześciocylindrowymi silnikami. I ponieważ prowadziły się znacznie lepiej, dziś są więcej warte. Ale podobnie jak Adenauer był oferowany w różnych wersjach, tak samo było z Pontonem. Najbardziej pożądanym wariantem, zwłaszcza dziś, był 220S i SE Cabriolet, który posiadał znacznie ładniejsze nadwozie, oparte na krótszej płycie podłogowej. Model 220S napędzany był sześciocylindrowym silnikiem o mocy 100 koni z dwoma gaźnikami Solex, a w 1958 roku dołączył do niego 220 SE. Jak w przypadku wszystkich późniejszych modeli Mercedesa, litera E oznaczała Einspritz, czyli po niemiecku wtrysk paliwa. Model 220 SE miał o 20 koni więcej mocy i był sprzedawany z atrakcyjną dopłatą. Jego popularność była tak duża, że pozostał w produkcji o rok dłużej niż wersja sedan. Coupé było ostatnim nowym Pontonem wprowadzonym na rynek. Pojawiło się rok po sedanie i kabriolecie i w zasadzie było identyczne z otwartą wersją dwudrzwiową, z tą różnicą, że miało sztywny dach i pionowe, a nie pochylone ramki tylnej części szyb bocznych. Coupé było pełnoprawnym czteroosobowym samochodem, oferującą znakomitą ilość miejsca nad głową i na nogi. Zbudowane z najlepszych materiałów, ale przed erą zabezpieczeń antykorozyjnych wiele egzemplarzy Pontona ucierpiało z powodu korozji, nawet jeśli były przechowywane w garażu przez całe życie. Wszystkie modele z kierownicą po prawej stronie są dzisiaj dość rzadkie, a kabriolety szczególnie. Kabriolety z kierownicą po prawej stronie. Czyżby pogoda Wielkiej Brytanii miała na to wpływ? A to niespodzianka. W pewnym sensie również 190 SL można uznać za ostatniego członka rodziny Ponton, mimo że nie posiada stylistyki typowej dla tej serii. Produkowany w latach 1955-63 wyłącznie w Stuttgarcie, R121 inspirowany był modelem 300 SL Roadster i oparty na skróconej wersji podwozia W121. W porównaniu do W120 model W121 oferował mocniejsze jednostki napędowe o pojemności 1,9 litra, zarówno benzynowe, jak i wysokoprężne. Zaprezentowany na nowojorskim salonie samochodowym w 1954 roku 190 SL wyposażony był w przednie zawieszenie na podwójnych wahaczach oraz tylne zawieszenie z osią wahliwą, identycznie jak w modelu 300 SL. Jednakże był znacznie bardziej przystępny cenowo, ponieważ miał prostszą konstrukcję podwozia i korzystał z silnika M121, znanego już z sedana W121.
Jeśli chodzi o media motoryzacyjne, to model W120 jest pierwszym samochodem w historii, który pojawił się na tzw. szpiegowskim zdjęciu. Magazyn Auto Motor und Sport zdołał sfotografować prototyp w 1952 roku, opisując go za pomocą parodii wiersza Goethego Erlkönig, Król Olch, co przyczyniło się do powstania terminu Erlkönig, używanego przez niemieckojęzycznych entuzjastów motoryzacji na określenie samochodu testowego przyszłego modelu produkcyjnego. Limuzyny Ponton były głównymi modelami produkcyjnymi Mercedesa do 1959 roku, stanowiąc aż 80% produkcji samochodów osobowych marki Mercedes-Benz w latach 1953-59. Przy czym niektóre modele powstawały jeszcze w produkcji aż do 1962 roku. Seria została zastąpiona przez linię modeli znanych jako Heckflosse, czyli płetwy ogonowe. Jeśli chodzi o kluczowy amerykański rynek motoryzacyjny, to Ponton nigdy nie był tam bestsellerem, w przeciwieństwie do swojego kuzyna 190 SL. Co więcej, wersja diesel została uznana tam wręcz za aberrację. Ponton był znaczący zarówno historycznie, jak i ekonomicznie. Choć nigdy nie sprzedawał się w dużych ilościach w Ameryce Północnej, stał się podstawą zmotoryzowanej industrializacji w wielu rozwijających się krajach, z trudnym terenem, gorącym klimatem i wymagającymi drogami. Połączenie nowatorskiej konstrukcji samonośnej, pionierskich rozwiązań w zakresie bezpieczeństwa jak strefy zgniotu i sztywna kabina pasażerska oraz eleganckiej, spójnej stylistyki sprawiło, że stał się symbolem nowoczesności i postępu technicznego. Choć początkowo ryzykowny w oczach konserwatywnego producenta, model 180 i jego następcy udowodnili swoją wartość, zarówno jako niezawodne pojazdy klasy średniej, jak i luksusowe limuzyny oraz kabriolety. Ponton nie zdobył masowego uznania w USA, ale zyskał status fundamentu powojennego sukcesu Daimler-Benz. Od Berlina po Buenos Aires, od Hawany po Kalkutę. Był samochodem elit, taksówkarzy i inżynierów przyszłości. A dziś pozostaje ikoną, świadectwem tego, jak technologia, bezpieczeństwo i styl mogą połączyć się w jednej harmonijnej formie. To nie tylko klasyk, to kamień milowy, to most, być może pontonowy, po którym firma Mercedes bezpiecznie przeszła ze świata starych konstrukcji opartych na ramie do pierwszych, nowoczesnych, współczesnych, które widzimy na co dzień. A Wam jak się podoba Ponton? To już raczej inny świat w porównaniu do poprzednika 170V, nieprawdaż? Podzielcie się proszę swoją opinią w komentarzach. I do następnego!